Dostałam ostatnio takie pytanie, jak uzyskać mleczny klimat na zdjęciu, więc stwierdziłam, że to będzie dobry temat na niedzielną obróbkę. Pierwszym krokiem będzie obniżenie kontrastu na zdjęciu. Jednocześnie też, żeby to zdjęcie nie było zbyt ciemne, chciałabym je troszeczkę rozświetlić. W tym celu robię, zwiększam podświetlenia oraz zwiększam też opcję bieli na zdjęciu. Dzięki temu uzyskuję taki miękki klimat zdjęcia. Usuwam troszeczkę ostrości z tego zdjęcia, ale też nie sprawiam, że to zdjęcie będzie zbyt ciemne. Najważniejszym krokiem będzie malowanie pędzlem, czyli praca na masce. Pędzel sobie ustawicie według swojego zdjęcia. Ja tutaj mm, zmniejszam przede wszystkim teksturę, przejrzystość i usuwanie zamglenia. To jest klucz do uzyskania mgły. I oczywiście zwiększamy też ekspozycję, żeby rozjaśnić tą maskę. U góry w ustawieniach predefiniowanych macie też możliwość zmniejszania lub zwiększania krycia pędzla, więc łatwo sobie dostosujecie efekt do własnych preferencji. Ja na zdjęciu staram się uzyskać jak najbardziej naturalny klimat, więc po pomalowaniu pędzlem w miejsca, które chcę, żeby ta mgła powstała, jeszcze sobie zmniejszam, zmniejszam sobie efekt krycia tej maski. Dobrze, mgłę już mamy gotową, czyli najważniejszy element, i zanim przejdę do trzeciego kroku, troszeczkę jeszcze zmiękczę to zdjęcie, usuwając zamglenia i trochę też ochładzając to zdjęcie, żeby kolorystycznie bardziej przypominało poranek niż zachód słońca. I w ostatnim kroku będę budowała nastrój na zdjęciu. Polega to na selektywnym przyciemnianiu i rozjaśnianiu zdjęcia. Używam tutaj masek liniowych. Wydaje mi się, że to będzie naj-, najłatwiejszy sposób, ponieważ jesteśmy w stanie większą część kadru rozświetlić albo przyciemnić. Tutaj musimy też pamiętać o tym, że akurat w moim przypadku maska zapamiętała ustawienia pędzla. Tutaj zmieniam w ten sposób, że chciałabym przyciemnić pierwszy plan, więc obniżam ekspozycję, zwiększam teksturę i kontrast.
Dzięki takiej selektywnej obróbce zdjęcia jesteśmy w stanie skupić uwagę odbiorcy na, na tym, co sfotografowaliśmy, jednocześnie sprawiając, że mgła staje się tłem, tłem zdjęcia, a nie, a nie głównym bohaterem tego zdjęcia. Dodaję jeszcze trochę ziarna, zmiękczając to zdjęcie. Robię też lekką winietę i mamy już efekt końcowy. Myślę, że jest taki w miarę naturalny, nie narzucający się. Mam nadzieję, że nie sztuczny. Najlepiej, kiedy robimy zdjęcia o poranku, jeżeli chcemy uchwycić mgłę, bo robiąc zdjęcia podczas zachodu słońca, no tutaj już sa-, sama, sama godzina robienia zdjęć sprawia, że mamy ostre cienie i światła, duży kontrast, więc ciężko jest tutaj wyczarować taką mgłę. No ale może myślę, że coś się udało.